Witam wszystkich na najlepszym kanale w Polsce. Pora na kochane przez wszystkich ciekawostki ze Skyrim. Zapraszam do oglądania. Zapewne każdy zna Klimeka, NPCs i Warstead. Zleca on nam zadanie, by wnieść torbę z jedzeniem dla siwobrodych do skrzyni przed Wysokim Hrothgarem. Po wykonaniu misji i odebraniu nagrody można wziąć tę torbę ze skrzyni. Może i siwobrodym przydałoby się jedzenie, ale wiecie, co jest lepsze niż dokarmianie siwobrodych? Torbę tę można wyrzucić z ekwipunku, nie działa na nią żadna fizyka, więc jest świetna do zdobienia domu bądź wspinaczki po niej w różne miejsca. Wielu graczy myśli, że najwyższy poziom trudności to legendarny, jednak istnieje w grze ukryty wyższy poziom trudności, stworzony dla masochistów i fanów klikania myszki. By go odblokować, wystarczy używać noża i widelca jako broni. Sztućce te zazwyczaj nie są używalne, jednak w niektórych miejscach można je zdobyć w wersji jako broń. Istnieje kilkanaście miejsc, w których można je znaleźć, odpuścimy sobie bieganie po wszystkich, ale jedno z tych miejsc jest przy Wysokim Hrothgarze. Wystarczy kierować się z placu ścieżką na szczyt, a przy moście linowym skoczyć w dół. Może być konieczne użycie magii, by je podnieść? I proszę bardzo, możesz używać sztućców jako broni. Niczym w prawdziwym życiu. Kolejny przystanek naszej podróży to Strażnica Białej Rzeki, czyli jaskinia pełna bandytów w okolicach Białej Grani. Po wejściu do środka napotykamy ślepego bandytę, Ulfra. Przed nim leży jego książka, jednak jest ona pusta. Otóż żart polega na tym, że Ulfr jest ślepy. W Skyrim wiele postaci nosi limitowane ubrania, których nie da się normalnie zdobyć ani ukraść, co wzbudza w kolekcjonerach takich oto przedmiotów duszność i migreny. Jednak w świątyni w Kruczej Skale znajdują się kapłani, którzy w przeciwieństwie do np. takich siwobrodych mają limitowane ubrania, które można im ukraść, mając wykupioną odpowiednią umiejętność. Jest ich dwóch. Obydwaj mają buty i szatę kapłana, jeden z nich ma jedyny egzemplarz kaptura kapłana w grze. Jeśli ci żal okradać skromnych kapłanów z ubrań, to na pocieszenie ten w pełnym stroju z kapturem jest niemiłym człowiekiem. Każdy lubi Seranę, niektórzy aż za mocno. Jest to towarzyszka z dodatku obrońc świtu, jednak jest ona gotowa pomóc nie tylko nam w wyprawach w dzicz, a też dzieciom w odprawianiu Czarnego Sakramentu. W pierwszej misji Mrocznego Bractwa o nazwie Utracona Niewinność mamy porozmawiać z chłopcem w rezydencji Arentino. Po wejściu do budynku spotykamy go, jak odprawia Czarny Sakrament. A w trakcie rozmowy z nami Serana może losowo kontynuować rytuał za niego.
Kolejna ciekawostka zmieni twoje życie. W grze są pochodnie. Wszystkie są identyczne, poza jedną. W domu Hrodulfa na Solstheim za regałem, który jest tajnym przejściem, na podłodze można znaleźć unikatową pochodnię z zerową wagą. Pozwoli ci to zaoszczędzić miejsce w ekwipunku równe 5 pierożkom z jabłkiem bądź drewnianej misce. Uwaga, najnowsze wiadomości. Otóż kiedy już skończyłem nagrywać ten filmik i zacząłem go montować, wyskoczył mi na YouTube film o tej pochodni. Co było dosyć losowe, patrząc na to, że nie oglądam filmików ze Skyrim na YouTube, ale wiedziałem wtedy, że wszechświat chce mi coś powiedzieć. No i w ten sposób się dowiedziałem, że ta pochodnia też jako jedyna w grze rzuca cienie. Wierzcie mi, jestem zdezorientowany tak bardzo jak wy. Jeśli naładujesz klejnot duszy duszą mniejszą niż maksymalną dla tego klejnotu, na przykład pospolity klejnot drobną duszą, to możesz go wyczyścić, wyrzucając go z ekwipunku. Ta ciekawostka jest stworzona dla fanów krzyczenia. W pradawnych czasach tego kanału nagrałem filmik, jak wytworzyć sobie przedmioty o bardzo wysokich statystykach. Sztuczka polegała na tym, że mikstura premii do przywracania zwiększa statystyki zaklętych przedmiotów, które się ekwipuje po wypiciu. Czyli można ekwipować tak przedmioty zwiększające alchemię na zmianę z tworzeniem kolejnych mikstur przywracania.
Wiadomość od szczura.
Takie przedmioty mają zwiększone statystyki nawet po tym, jak efekty mikstur przestają działać, o ile się ich nie zdejmie. Amulet Talosa skraca cooldown krzyków o 20%. Myślę, że wszyscy widzą, dokąd to zmierza. Wypijamy miksturę przywracania na sterydach, zakładamy amulet Talosa, krzyki nie mają limitu, a życie staje się piękne. Na Solstheim można spotkać czarodzieja, który przy użyciu zaklęcia wystrzeliwuje się w kosmos. Jest to nawiązanie do Morrowinda, gdzie też można spotkać takiego czarodzieja. Da się go uratować na przykład używając w odpowiednim momencie nieugiętej siły, ale nie ma nic ciekawego do powiedzenia.
Nord.
Hulda, właścicielka gospody pod chorągwianą klaczą, cokolwiek to znaczy. Ma dodatkowe kwestie głosowe, gdy jest poza gospodą.
Po prostu spaceruję, kochanie. Myślę, że chorągwiana klacz przetrwa beze mnie jakiś czas. Nie mam wiele wolnego czasu w tawernie, więc staram się go dobrze wykorzystać. Niedługo wrócę do chorągwianej klaczy. Chciałam tylko rozprostować nogi.
Co jest ciekawostką, bo jestem na 99% pewien, że jest przyklejona do lady w gospodzie i nigdy jej nie zostawia.